Witamy z auta. Jesteśmy w trakcie drogi w Bieszczady po wczorajszych ciężkich przygodach na trasie dotyczących powrotów z nadmorza. Trochę umęczeni.
Tym razem kierunek południe, Bieszczady. Trochę pozwiedzamy w tym roku.
No właśnie, także
Lekko zmęczeni po wczorajszej podróży, ale damy radę. Dzisiaj połowę krótsza trasa i miejmy nadzieję bez korków.
dokładnie tak. A tymczasem takie widoki.
Już zaczynają się powoli górzyste takie, tak, wyżyny.
Górzyste tereny. Także miłego oglądania widoczków.
Jak Ci się podoba na zaporze?
No dopiero weszliśmy, ale ogólnie naprawdę ładne widoczki.
Zmęczona podróżą?
Troszkę.
Skoczyłabyś w dół? Boisz się patrzeć w dół?
Nie, bo ci nie boję, ale robi wrażenie wysokość.
Chyba spuszczają wodę z zapory. Coś cieknie woda. Teraz podejdziemy bliżej, zobaczymy.
A jak jest co, za dużo wody, to tam wtedy spuszczają bokiem?
Tam są takie klapy, które się opuszczają.
Włazy. Mhm.
A teraz
Czyli tutaj jest cały ten system, który powoduje, że...
no, turbiny, które się napędzają pod wpływem wody.
I co, przekazywane jest tam?
Pewnie tak.
Mhm.
Muszę sobie takiego zdechłego kota nakleić. A po drugiej stronie takie atrakcje. O, jakie ryby. Widzisz? Widzisz tutaj? Ale jakie duże, nie?
Nie widzę.
Tu, po prawo.
O matko, jaki gigant.
Wielki, nie?
Waldek by się tu odnalazł.
Z której strony ładniej?
Bo i tu, i tu ładnie.
Tak samo ładnie.
No i to jest fajne. Jak pomyślamy, że jest osiadkowane, że to
Wieje, to nie będzie nas słychać chyba. Wszystko ładnie, pięknie, ale oboje stwierdzamy, że z takich miejsc robi się niestety spęd i takie gówno zabawki, shit food i takie miejsca tracą urok, swój klimat.
traci to swój jakiś urok, nie? No, jest za dużo tego wszystkiego. Fajnie by było, jasne, przyjechać coś czasem tutaj zjeść. Na pewno przydałoby się, żeby był jakiś 1, 2, 3 stragany, ale nie 50 pod rząd z takim jedzeniem, gdzie faktycznie nawet strach coś tutaj zjeść. <laughs> No, trochę słabo, bo no, takie miejsca właśnie powinny być skierowane pod turystów, ale pod taką turystykę bardziej naturalną, a nie taką właśnie komercyjną. No ale to miejmy nadzieję, że uda nam się.
Oby jutro na szlaku było ładnie, żeby dało radę wyjść, żeby nie było burzowo. Także odbijemy sobie i turystycznie, i krajoznawczo.
Tak.
Jak tam? Co masz? Placek w Bieszczadzku?
Ja mam... Nie, ja mam na kynie.
Kartosze?
Nie, teraz ja mam, mój drogi, knysze.
Knysze?
No.
Co to jest?
To są placki z serem w środku, takie z dodatkiem ziemniaka. W sensie takie jakby placki ziemniaczane w środku z serem. Trochę takie pewnie jak pierogi ruskie będą smakować. Mhm. Smak trochę jak pierogi ruskie, ale ogólnie
A u mnie placek po bieszczadzku. Informacja jeszcze po obiedzie. Smakowało?
brzuch pełny.
Smakowało.
No naprawdę, jak to było? Knysze?
Knysze.
Knysze, naprawdę polecam.
Mój placek też ok. Także podróż teraz zwiedzamy. Idziesz się przywitać z misiem?
No, jak drzewie miód zdobywamy.
Taki tam misio w Ustrzykach. Przytul się z misiem. Pogłaszcz.
Bo to chodzi o to, że tutaj na tym terenie bardzo znane jest bartnictwo, czyli uprawianie miodozbieractwa w barciach, czyli w takich wydrążonych w drzewie
Dzikie pszczoły.
dziuplach. No i właśnie tam podbierany jest miód.
Mhm. Także zwiedzamy Ustrzyki teraz, tak?
Dokładnie.
Dobrze.
Nie ma drezyny.
Przyszliśmy zobaczyć drezyny, ale nie ma, ale są ładne widoki. Nawet pociągiem ładnie jeździć, nie?
No.
Fajna miejscówka.
Także porównując do Soliny, to naprawdę jest dużo przyjemniej. Nie ma tylu straganów, tak jest swojsko.
No, jest tak swojsko, jest tak spokojnie.
No i knysze nas przekonały.
Przynajmniej na razie. Knysze są fajne. O, a tam wyciąg jest. Tam na górze.
No. Czyli można zjeżdżać zimą.
Tak.
Jeszcze pójdziemy poszukać drezynek, co? Może się kogoś zapytamy.
Będziemy zwiedzać jeszcze. Dzisiaj w planie zwiedzanie miasta. I się okazało dużo większe, niż sądziliśmy.
Takie w porównaniu, takie jak Kozienice.
Takie coś w tym stylu.
No bo to miasto powiatowe.
Idziemy dalej szukać. Wróciliśmy po zakupach i po zwiedzaniu Ustrzyk. Jak Ustrzyki.
Spoko miejscówka, taka idealna, żeby się wyciszyć, ale żeby też pozwiedzać, żeby coś zjeść.
Mhm. Łoże podwójne. Łazienka też jest spoko. Także pozytywnie domek.
Zdecydowanie domek. No domek to chyba nam się trafił jak ślepej kurze ziarko trochę.
Tylko problem z internetami.
To znaczy dużo osób chyba chce z nich korzystać i tak pod tym względem kiepsko.
No. Ale nie po to tu przyjechaliśmy.
To prawda.
Dobrze. Wymeldowujemy się już.
No dziś chyba tak.
Na dziś tak.